I teraz spokojnie go podbierać, dlatego podbierać z przodu noszę. Chciałem zademonstrować sposób łowienia ryby na przepływankę na rzece z kołowrotkiem o ruchomej szpuli. Zestaw jest bardzo prosty. Kij, spławik na stałe, ciężarek, haczyk. Poszczególne rzeczy są takie: kołowrotek. Osobiście go mam no, ponad trzydzieści lat. Spisuje się bardzo dobrze. Jest to jeszcze radziecka katuszka, zwana teraz w tej chwili kołem. Ja go trochę tutaj zmodyfikowałem, bo go po prostu odciążyłem. Wyrzuciłem hamulec i nawierciłem bardzo dużo otworów, po to tylko, żeby kołowrotek był lżejszy. Następną rzeczą, która jest zmodyfikowana, to jest nałożony tutaj wężyk igelitowy, który powoduje to, że lepiej się zwija. Następną rzeczą jest kij. Kij Dragona cztery dwadzieścia. Kije do przepływanki na takich rzekach to w zależności należałoby używać od trzech trzydzieści do czterech dwadzieścia, raczej o akcji szczytowej. Spławik samorobny, różnej gramatury, a osobiście od trzech do dziewięciu, nawet w zależności od uciągu wody. Tu jest tutaj stoper, ciężarek przelotowy albo z rurką, albo po prostu zakładam stoper. Tutaj jest zastosowany krętlik. Krętlik jest po to, że po prostu przynęta typu ser, typu kukurydza skręca nam przypon, a przy ściąganiu ten przypon powoduje to, że on się okręca i jest to wszystko, jak to się mówi, naturalnie. Haczyki muszą być dobrej jakości, od szóstki nawet do szesnastki. No przypon też, czym cieniej, tym lepiej. Długość przyponu też w zależności od uciągu wody, jakości wody, czy jest czysta, czy jest brudna. No także zestaw jest bardzo prosty. Jeżeli chodzi o przepływankę na, na wodzie takiej jak tutaj jest, to jest chyba najlepszy sposób, dlatego że mam cały czas kontakt. Po prostu kij jest przedłużeniem mojej ręki i mam cały czas kontakt z przynętą. Ryba po prostu tylko delikatnie bierze, ja jestem w stanie, w stanie ją zaciąć. Ja może zademonstruję, jak to wygląda w praktyce, te rzuty. Odwijamy troszeczkę żyłki, puszczamy, a tym kciukiem tutaj zatrzymujemy i puszczamy tu i już tam płynie, prawda? Wyważenie spławika No ja, ja przeważam spławik, że jak puszczę, to praktycznie spławik wpada do wody, z tego względu, że ja przytrzymuję i nawet jak ryba nie schowa tego spławika, to ja czuję, jak ona puknęła i po prostu zacinam i, i ryba musi być, prawda? Może będą niektórzy zdziwieni, ja z przodu noszę podbieracz, chociaż mam podbieracze z tyłu na magnes w domu, ale uważam, że jeżeli się brodzi po wodzie, to podbieracz z przodu jest lepszy, z tego względu, że ja się tylko schylę i tą rybę wezmę i ta ryba nie gubi tego śluzu, żeby tam gdzieś w ręce brać, kombinować, tylko od razu się rybę wyczepia i się, się rybę puści, bo haczyk jest bezzadziorowy, także nie ma problemu odczepić. Siedzi?
Nie.
Siedzi. Dobrze, że katuszka jest.
Piękna ryba.
Że katuszka jest, rozumiesz, to może go, mu damy radę, wiesz? Będę go popuszczał. Ja muszę zejść zbytnio na dół, wiesz?
Boże, jaka jest kukurydza. No schodź, musisz zejść na dół.
Bo ja będę musiał go z trawą brać, wiesz? A to jest chyba jedna z większych ryb naszych. Ale jest ładna, jest ładna, jest ładna. O, ten już jest prawdziwy, prawdziwy kleń.
Piękna ryba.
Poszedł. No i tak to ma wyglądać. Na przepływankę z ruchomą szpulą możemy łowić także zimą. Osobiście łowiłem nawet przy temperaturach minus sześć, minus osiem, a nawet większych. Cały wis polega na tym, że po prostu jak zarzucimy zestaw do wody, puszczamy tak, żeby żyłka się nie kładła na wodę i ściągamy. Wtedy przelotki nie mają kontaktu z wodą i to nie zamarza. Tu jeszcze jest taka ciekawa sprawa przy, tej, przy tym kołowrotku, że ja zastosowałem tutaj wkładkę filcową. Po prostu przykleiłem kawałek filcu i zimową porą, jak tutaj trzymam, to palec nie marznie, bo nie ma kontaktu z metalem. No, od czasu do czasu należałoby spławik wyczyścić z lodu, z tego względu, że no tam zawsze troszeczkę tutaj się wody zbierze, prawda? Jeżeli chodzi o ten kij firmy Dragon, on ma naprawdę bardzo dobre przelotki. Przelotki są długie, na długich stopkach. E, bardzo dobrze się łowi tym kijem e, przy pogodzie deszczowej, dlatego że się nie klei żyłka, a zimową porą też daleko jest od blanku i bardzo dobrze tym kijem się łowi. Kij jest fantastyczny, bo jest na zimę długi, te przepuszczenia są, e, no można dalej przepuszczać po prostu. Ja to staram się nawet latem nie kłaść żyłki na wodę, ale jak dziś kleń jest daleko, no to trzeba po prostu tą żyłkę położyć. Ale jak jest łowienie takie jak w tej chwili na krótko, to jest rewelacja, bo jest cały czas kontakt, jest to przedłużenie ręki wędkarza i jak jest tylko puknięcie, to automatycznie jest cięcie. Praktycznie przy tym systemie to ja jestem w stanie na dziewięćdziesiąt procent brań wyko- wy- wykorzystać. Każdy, który zacznie łowić tym systemem, to po jakimś czasie będzie miał też efekty.
Popatrz.
O, przy brzegu stoją. Tak, jest, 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 jest. Jest, ale kurczę w zielsko idzie. Idzie w zielsko. Ale tu ja mam hamulec w palcu, to wiesz. Ja go tam nie puszczę nigdzie. Ale jest, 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 ładny, ładny. Taki ze czterdzieści. O, tu mu zakopciłem trochę wodę. Odchodzi, odchodzi. O, o. On tu dostał teraz tej mętnej wody. I on powinien być... Powinien wyjść. On powinien wyjść. O, jest. Jest. O, ładny, taki czterdzieści z hakiem.
No ładna ryba. Piękna ryba. Ale gdzie go? Ze środka wziąłeś?
Tu spod samego brzegu, wiesz? Sypnąłem trochę kukurydzy. Proszę.